Hi guys! Dobra, a dzisiaj sobie gram w kota łowiącego ryby, czyli Cat Goes Fishing. Od razu chcę wam powiedzieć, że jeśli ustawienia jakoś się różnią, nie wiem, coś w save się różni, gram na laptopie, bo uznałem, że mój laptop lepiej nagrywa filmy, w lepszej jakości nagrywa i tak dalej. I uznałem, że to jest właściwa rzecz. Ej, czekaj, czekaj. Nie, dobra, czekaj, musiałbym się odsunąć, chwila. Dobra, <laughs> nie wiem, co ja robię, ale ej, w ogóle tam jest fabryka, teraz zauważyłem. Nie wiem, czy mi się save jakkolwiek różni, czy nie. Wiem tyle, że jesteśmy bogaci na tym save'ie, dawaj jakąś tetrę se złapiemy. Nie wiem, czy łapaliśmy kiedyś tetrę, ale jak nie, to dzisiaj możemy złapać i otóż tak dawno nie nagrywałem, chciałem się podzielić z wami. O, już myślałem, że mi mówią, że o, nie złapiesz tej ryby. A w sumie 5000, tyle jeden haczyk kosztuje. Chciałem się z wami podzielić, bo ja mam tyle historii do opowiedzenia. Chcę wam chociaż powiedzieć z trzech historii, jakie mi się zdarzyły. Ja w tym czasie tutaj zrobię, jak mi się ryba jakaś będzie łowić, to się napiję Mountain Dew. No, najlepsze pićko, jakie istnieje. Nie, nie. Stary Chayer był lepszy. Stary Chayer był lepszy. W ogóle ten, bo Mountain Dew, o, i coś mi zjadło, nie wierzę w to. Ale Mountain Dew jest jeden z niewielu przykładów, dlaczego korki są lepsze. Otóż, nie wiem, wszyscy jakieś korki nowe, uniwersalne, co to w ogóle do dupy jest? Nikomu się to nie przyda. A tutaj normalnie w Mountain Dew, pa, masz korek, który sobie odkręcasz i pa, i normalnie działa. Piękne. Ten odcinek się zaczyna genialnie. Nie wiem, ale mogę powiedzieć jedno. Poszedłem do szkoły średniej, mam więcej znajomych niż w szkole podstawowej. Śmieszne, śmieszne. Smutne, w sumie też smutne. Dlaczego ta wędka mi tak leci? Wiem, dlaczego ta wędka mi tak leci. Ale to jest smutne. Czy dzisiaj będziemy łapać jakąś specjalną rybę? Nie wiem, jak coś znajdziemy, to można złapać. Nie, już myślałem, że tam to będzie leciała. Dobra, bullfisha może bym złapał. Jak tu się trafi, no to chodź, będziesz jako przynęta tutaj na jakiś tutaj większy organizm, taki nie wiem, jak ten miecznik na przykład, chociaż miecznik się łapało inaczej. Jakie mamy questy w ogóle? Złapać bagu, snoutfisha, nadal nie wiem, gdzie są te ryby. Daj jak najdalej, rzucimy Fireverasa, siatkę. W ogóle skąd ja mam tyle hajsu? What the hell? What the hell? Ja nigdy tak nie mówiłem na filmach. Mówię, stary Chayer był lepszy. On chociaż cokolwiek tam robił. On miał emocje. Ja to jestem jakieś, nie wiem, jego podróbką największą, jaka istnieje, muszę przyznać. Chayer. No, Chayer kiedyś był lepszy. Nie oszukujmy się. Dobra, ale może zacznę opowiadać te moje historki. Historki to nie, można się nauczyć co najwyżej. Ale jakie mam historie? Otóż historię z szkołą średnią, już mam tyle historii, nawet już... O, tu jest trafa kolarowa, ta, koralowa. Ej, Nemo, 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 Nemo! Tu jest Nemo, gość, ludzie, tu mamy Nemo, ale jest też taka z czupajdłem. Nie, nie wierzę, nie wierzę.
Ale dzisiaj mam muda świetnego. Co to jest czepajdło? O, tu lata Bagu. Tu, o, tu jest Bagu. Co ta Bagu robi? Bagu, Bagu, Bagu. Naucz mnie, jak oszukiwać w kantu. Nie, zacznę... Co to jest jakaś nowa ryba? Ja... Nie wiem, widzę, chyba nie chce mi zejść tej przynęty. Dobra, może zacznę od tego, że mam jedna rzecz. Mam więcej znajomych, mam więcej kontaktów. O, ja! Przypomniałem sobie. Michał! Michał, muszę o tobie nagrać film. Dałem ci kiedyś na urodziny taki prezent, taki nóż do pizzy, a ty mi powiedziałeś wtedy w ten sam dzień albo w następny: gościu, na twoje urodziny, co będą, dam ci mojego powerbanka z filmem. I był sobie taki o film, w którym on siedział na jakiejś, nie wiem, ławce, krześle w ogrodzie. Jakoś tak to było. Czekaj, bo ja się zaraz oplunę sam. On sobie siedział na jakimś krześle tam w ogrodzie i takie otwierał powerbanka, którego dostał na jakiś uro i takie otwierał, zrecenzował to jak typowy recenzent kart graficznych, że powiedział: w sumie super te nowe karty, kupujcie, kupujcie, ale no w sumie i tak te swoje najnowsze gry odpalicie na, nie wiem, nawet 10-letniej karcie, co prawda w najgorszej grafice. Tak, nie wiem, jakoś tak powiedział. I właśnie jak wtedy w szkole go spotkałem, to i mu wręczyłem prezent, taki nóż do pizzy, taki, nie wiem, mam cytrynę, a cytryna to nie jest nóż do pizzy. Wręczyłem mu to, on mi powiedział wtedy: no gościu, na twoje następne urodziny dam ci jakiegoś tam powerbanka, co dostałem i będzie super, super będzie. Zgadnijcie co? Nie dostałem! A tfu na ciebie, Michał. Michał, co go swędzi pichał. <laughs> Ja nie mogę. <laughs> Nie mogę. Z tego, co ja dzisiaj gadam, Michał tego swędzi pichał. No. I ten... A, super. Nie, ej, dwie ryby naraz. Dwóch na jednego to banda łysego, jak to opowiadali. Sizer. Miałem na ciebie questa kiedyś. No, chcę cię przerobić na coś większego. No, nie wierzę, nie wierzę. Ja chciałem kupić haczyk. No, bombę. Nawet parę bomb sobie kupimy, bo czemu nie? Może dzisiaj Yinga czy tam Yanga zdobędziemy. Fajnie by było. Ej, w sumie możemy spróbować Inga albo Yanga, bo nie próbowaliśmy nigdy zdobywać tej ryby. O ja czuję, że dzisiaj mikrofon będzie za głośno. Może trochę go odsunę. Dobra, wy sobie lećcie. A my tutaj się zanurzamy w głębiny morskie. Dobra, tu tych ryb nie chcę. Ja chcę złapać tego Yanga albo Inga. Inga. Była chyba taka herbata, ta kawa chciałem powiedzieć. Ej, ale tu są shadery. Jakieś tutaj ryby prehistoryczne. Dobra, szukamy, gdzie to jest wejście w ogóle. Tu nie ma. Dobra, mam jeszcze z... No, dobra, super. Mam jeszcze z dwie bomby, więc w razie czego można je wykorzystać. Tutaj trzeba do góry. Ważne, żeby nie dotknąć tak naprawdę tego. I znaleźć... O, chyba tu był Ink. Tu po lewo był Ink, ale tu gdzieś też był Yang. W sumie ta ryba...
Zjada mi bomby. Trochę nieładnie z jej strony. Ja cię nigdy tak głęboko w tej grze nie byłem. Chyba jestem ciekaw, czy jak będę mieć lepszą wędkę, to będę mógł niżej zejść. To mnie interesuje trochę. Nie, kolejny tutaj wybuchacz. O, jakąś rybę obudziłem. Co ty gadasz? Mam haczyk, mam haczyk. Czyli w teorii chyba mogę złapać większą rybę. Mogę ciebie złapać? Prawie mi tutaj wędkę. Co to jest za ryba jakaś? Co to jest za ryba? Dobra, i może do końca historia o panu Michałku. Spadaj sobie. A to przyszedłem zwiedzać tylko. No i ten, Michałku. Obiecałeś mi powerbanka, nie dałeś go. Masz dramę na YouTubie. Chociaż to pewnie nawet aktywnie jesteś i tego nie zobaczysz. Muszę zrobić pewnie film poświęcony tylko to. Tylko tobie! Tylko tobie! Dobra, może zacznę teraz opowiadać historię z mojej szkoły średniej, jakie to się wydarzyły, nie wiem. Ostatnio tak sobie na lekcji, godziny wychowawczej, czy jak to tam nazywacie, idioci. Idioci. Tak, przepraszam za użycie tak brzydkiego słowa jak słowo idioci, ale to właściwie jest nawet prawda, więc nie muszę was przepraszać. Znaczy, powinienem przeprosić, ale sami wiecie, jaki jestem. W ogóle ile odcinek trwa już? Trwa z 8 minut. No. I dosłownie pani nam zadała jakieś kartki. Czekaj, pójdę po kartkę. Zadała nam coś takiego na godzinę wychowawczą. Nie wiem, czy będzie widać. Które to było? Te na środku samym. Będzie to widać, czy nie? Bo nie wiem. Czekaj. Dziś to nie. O, jest. Tu jest mój chłopak jest z Grecji. Czekaj, odpowiedziałem to nie wiem, ale teraz na pewno. Mój chłopak jest z Grecji. Zgadnijcie, co napisałem. Mój chłopak jest z gejem. Piękne, po prostu piękne. Dobra, kontynuujemy naszą grę. <laughs> Ja ten film na pewno będę musiał montować. Jak ja dawno po prostu filmu nawet nie montowałem. Chciałem tylko podkładkę chłodzącą, chyba będę musiał ją zastosować. Żeby tutaj mój laptop, bo czuję, że są lagi. Nie, nie są one jakieś, nie wiem, higroskopijne. Czekaj, higroskopia to była coś, że jest coś bardzo małego, a nie dużego, co nie? Tak, tak. Ale, o, w ogóle śmieszne jest to. Płyń sobie, rybo, płyń, płyń. Ja tutaj będę <laughs> wypiję widzów. Ja biję widzów, ja biję widzów. Jakby ten, co ja chciałem powiedzieć? A, rozdymkę złapałem. Nie, nie wierzę, że rozdymkę złapałem. Bywa i rozdymka. Gdzie jest Swordfish? Dobra, przynajmniej rozdymki nie jedzą. No, chce ktoś rozdymkę zjeść? Ja się napiję Mountain Dew, może ktoś będzie mi chciał rozdymkę wtedy zjeść. Ej, bo zaraz mi do dna dotknie, ej.
Najbardziej higieniczny użytkownik Mountain Dew. Znaczy, jak ja uwielbiam robić to, że... Jak ja po prostu uwielbiam robić taką minę. To jest moja piękna mina. W ogóle, patrzcie, mam ja na sobie łańcuch. Widzicie? Łańcuch mam. Nie chciałem łapać tej cholernej ryby. Nie wierzę. Dobra, kupujemy fajerwerka. O, bagu było. Dobra, my chcemy bagu. Łapiemy bagu. Ja miałem podkładkę. Dobra, trudno. Będziecie mieli dzisiaj lagi. Śmieszny będzie to najwyżej. W ogóle mam 34 poziom. Jak się w tej grze progresuje? Łapało się ryby. O, tu na przykład taką rybę. Taką rybę. Dobra, ale może zacznę opowiadać jakąś kolejną historyjkę, bo ja w końcu nigdy nie zacznę opowiadać kolejnej historki. Nie wiem, na przykład kolejną historię, jaką mogę wam opowiedzieć, po co jak kupiłem światło, to ja nie mam pojęcia. Po co jak kupiłem haczyk, nie mam pojęcia, ale następną historią, jaką chcę wam powiedzieć, jest to, że dosłownie cała klasa wie, że mam kanał. Rozumiecie? Pozdrawiam was serdecznie tutaj. Hatfu na was, frajerzy. Nie no, super jesteście, nie zmieniajcie się. Najwyżej jak mnie wkurzycie, to zrobię ten, jak Walt Whitman, ta. Jak Walter z Breaking Bad, że zahoduje se ten kwiat rycyny i was otruje. Co <laughs> ja dzisiaj gadam? Nie, oczywiście w grze komputerowej mi chodziło. Haczyk i szukamy znowu bagu, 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 bagu. Dobra, nie wiem, w ogóle dziewczyny w naszej klasie to są super. <laughs> Nie, jeszcze tak tragicznie to zarzuciłem. O, dawaj ty, dobra, nie, nie chcę ciebie. Pamiętaj, zrób sobie dużą przynętę, rzuć, niech latająca ryba chce ci to zjeść. Żałuj. Latająca ryba, co tu się dzieje w tej grze? Nie wierzę, co się dzieje w tej grze. Dobra, dawaj kupujemy sobie fajerwerka. W ogóle miałem podstawkę, czekajcie chwilę. Pa, mam taką podstawkę chłodzącą do laptopa. Dobra, wziąłem sobie podstawkę. Nie wiem, czy będzie więcej szumu, czy nie. Mam to w dupie. W ogóle noc jest super. Daj bomby, kupujemy bomby. Może ten gra zaraz przestanie tak mocno lagować. Czy to był Ink? Nie, to nie był Ink na pewno. Uuuu! Słuchajcie, ale mi chce się bekać po tym Mountain Dew. W ogóle ja nigdy nie miałem tak super kontaktów z ludźmi. Nie!
<laughs> Ja kiedy zobaczę rybę wartą 240 tysięcy. Nie! Nie, nie, nie gadaj, że ta ryba się złapała. Czekaj, ja mam haczyk, co nie? Ja mam haczyk, co nie? Ja mam haczyk, co nie? Dobra, szukam jakiejś większej ryby. Ty jesteś większą rybą. Ty jesteś większą. Nie, ty nie jesteś większą. No dobra, ta ryba jest do dupy, tak szczerze. O, dawaj, dawaj cię. Wie. Super. No, zjedzi mnie cało od razu. Zrobimy z niej pasztet. O, jeszcze Swordfish się pojawił tutaj znikąd. Zrobił mi ciach, ciach, ciach. Mam jakiś miecz pod ręką? Mam śrubokręt. Zrobił mi ciach. Nie, nie, dobra. Ja nie wiem, o czym jest dzisiejszy odcinek. Ten odcinek jest o tym, jak popadłem w szaleństwo. O, akurat Noctis przepłynęła, wy tego nie widzieliście. No i gorzej. Dobra. Nie, nie, nie. Nie wierzę. Nie mogę dać tej ryby się pokonać. Ja jakby... To była moja odpowiedź. <laughs> Jeszcze do tego powinienem dać jakiegoś Eminema w tle, który by grał. Mogę cię złapać, czy ty jesteś, nie wiem, dziwne są te ryby. Chcecie złapać? Mamy Bluesipa, nie wiem, co to jest, ale złapałem Bluesipa, jest to jakaś nowa ryba. Czekaj, ten mikrofon cholerny, muszę go przykręcić, czekajcie. Zrobiłem nim 360, powinienem teraz trzymać się troszeczkę lepiej. I tak powinno być zawsze i wszędzie. Z tobą na zawsze Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Hej, daj jakąś małą rybkę najlepiej, żeby mi Noctis nie zjadł. O, może być ty. Ej, może Mawa dzisiaj jeszcze złapiemy. Mawa. W sumie Maw. Dobra, dawaj Mawa, tylko haczyk trzeba złapać. Wziąć, a nie złapać. Bierzemy więc dużo bomb. Dużo najlepiej, więc najwięcej ile się da po prostu, czyli 5. Bierzemy sobie fajerwerka, bo lubimy Halloween. A w ogóle, ej, chyba za niedługo jest Halloween. Robimy tak, żeby oczywiście z fajerwerka nie skorzystać i zanurzamy się jak najgłębiej. Jak najgłębiej. Szukamy Mawa. Gdzie jest Maw? Nie, Tiger Sharka straszyłem. Nie, co ty gadasz? Luminy nie wiem, czy mam. Chyba złapałem ją raz. O super, właśnie straciłem większość moich bomb. Tu jest Noctis. W sensie można byłoby go złapać, jakby się chciał, ale no raczej byłoby to ciężkie niż łatwe, bo on tutaj lubi mi zjadać moją przynętę i to jest dosyć średnie. No a Mawa jak na razie nie widziałem nigdzie. To jest dosyć wielki minus. To jest ta ryba, ją chyba raz łapaliśmy, ona nie dość, że jest tutaj bardzo spokojnym gatunkiem, to tutaj czasem też, albo nawet i zawsze mało kosztuje. No ale szukamy tego Mawa. Gdzie on może się znaleźć? Tu jest Moga. Co ja mogę złapać? Ej, złapię się... Okej, potrzebuję większej przynęty. Ej.
Łapiemy mogę? Dawaj mogę, łapiemy. Tylko dawaj jakąś małą rybę, żeby mieć z niej przynętę, ale ciebie nie, ciebie nie chcę. Tutaj rybo, co tak skaczesz? Nie wiem, jaką masz profesjonalną nazwę. O, sprawdzam telefon. Nie, nie, chciałem zrobić jakiś mega śmieszny dowcip, ale by wyszedł taki dowcip z wagą, <laughs> czyli najlepiej jak się da tylko. Gdzie to jest? O, tu jest maluszek, dobra, to dawaj maluszka. Tu to jest ta ryba z questa, to jest ta ryba z questa, to jest ta ryba z questa. Z Battle Passa, o, najlepiej powiedzieć. Nie! Nie, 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 ja się na to nie zgadzam. Moja ryba z questa mi... No! Come on, fight with me. Come on. Bro. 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 Dobra, zanurzamy to. O, jest, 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 jest. <laughs> Przecież ten, jakby ktoś robił funny moment ze mną, to tyle głupich momentów jest, na przykład ten. Nie, dobra, a to słabo mi wyszło. To akurat słabo, muszę przyznać, że mi wyszło. Tu nie ma nic super. A w ogóle dzisiaj ten, miałem mega, mega zarąbistą lekcję informatyki. Zgadnijcie, co robiłem. Tam z dziewczyną, z przyjaciółką można tu powiedzieć nawet, czy koleżanką. Jest jakaś różnica większa, bo ja się nie znam. Nigdy nie miałem przyjaciół. Dobra, dobra, bo ja przesadzam z tym, co ja robię na tej kamerce. Dawaj haczyk, kupmy jeden. Światła mamy jeszcze na trochę. Tu jest mustard fish. Mustard fisha nie chcemy, bo on się nam totalnie nie przyda. Tu jest ten ogonik, tak. Tu jest Sizer. Sizera mówiłem, że nie chcemy. A gdzie był tamten okaz? Rekin! Chociaż, ej, nie, na rekina potrzebuję przecież ten jakąś rybę mieć. Halo. Ja chcę kupić se ten. Nie tak, tylko kupuję haczyk, kupuję bombę, bombę i jeszcze tak z 3 razy bombę. Dobra, ja się zaraz zacznę wkurzać na tą grę i zacznę przeklinać. I jak tak się stanie, będziecie mieli ten, co szotować. Jakby jakiś widz mój chciał zrobić dla mnie mimo, dobra, was nie chcę, bo wy jesteście ten, kanapowcy. Kanapowcy? Dlaczego takiego określenia nie użyłem? Nie mam pojęcia. Czasem używam dosłownie określeń, które nie mają sensu do czegoś i w sumie używam ich, bo brzmią totalnie idiotyczne albo śmieszne i wydaje mi się, że jak robisz coś takiego, to nawet ma swój urok, szczególnie ten. Szczególnie jak co? Nie wiem jak co, ale szczególnie jak coś chciałem powiedzieć. Tu jest Moga. Moga się boi światła, więc mogę trzeba złapać bez światła. Najlepiej jak masz ten radar. Tu są musztarfishe.
Tu jest moga. O, czapka śpiocha. Mogę złapać czapkę śpiocha? No nie wiem, mogę złapać czapkę śpiocha. No to dawaj czapkę śpiocha se weźmiemy. Ona pewnie będzie, że noc jest wieczna albo... No tak, noc jest wieczna. W sensie dosyć ciekawa czapka, sytuacyjna bym powiedział. Dobra, dawaj, jak ja mam tyle hajsu, to czemu nie? Dawaj tutaj zakupimy jak najwięcej tego. 4 bomby, tutaj idealnie będą ilość wyważona. W ogóle, czekaj, która jest? O, za minutę mój filmik, dotykam trawy się wstawi. Nemo! Nie! Dobra, dawaj tego Nemo. Dawaj, łapiemy Nemo. Gdzie jest Nemo? Gdzie jest Nemo? Widzowie, nie ma Nemo! Nemo tak naprawdę nigdy nie istniał. I to jest ten. To jest powód, dlaczego nigdy nie istniał. Bo został zjedzony. Dlatego Nemo nie... Mamy sonar! Mamy sonar, widzowie. Mogę to kupić? Czekaj. Nie zostałem skamowany na sonar. Nie wierzę. O, i chyba dzień nastaje powoli, ale to... O, ta, nastaje, bo są latające ryby. A latające ryby oznaczają dzień. Wstaje już dzień, wstaje już dzień, a my lecimy se w dół, żeby nakopać se pień. Dobra, to nie miało sensu. Sensu. Ej, krewetka, krewetka, dawaj krewetkę łapiemy. Co jest? Krewetka. Dobra, dawaj, żeby mi nic nie zadał krewetki. Nie, wy nie możecie zadać mi krewetki. Jak mi zjecie krewetkę, to jesteście tymi, kanibalami. Kanibalami jesteście, jak jecie krewetki. Wiedzieliście o tym? Shrimp. Nie, to jest jeszcze co innego, scrimp. O, dawaj stówę. Typowa ryba do questa, albo do katalogu, żeby sobie odhaczyć. Dobra, widzę, że w dzisiejszym odcinku bardzo dużo zrobiłem. 27 tysięcy. W rzeczywistości tyle zarabiałbym. To byłaby moja dosłownie reakcja na to, ile bym zarabiał, ale że zarobiłem tyle w grze i to jeszcze że więcej wydałem. No to nie mogę tego nazwać że zyskiem. Mogę to nazwać jedynie smutną i ponurą stratą. Tak jak depresja. Mieliście kiedyś depresję? Ja miałem. Dobra, ale tak na serio, serio miałem depresję, ale nie będę wam tutaj mówić dokładnie dlaczego i tak dalej, bo zbyt prywatne. I nie chcę się dzielić takimi rzeczami, bo okej, są rzeczy śmieszne i tak dalej, mogę się śmiać ze wszystkiego i tak dalej, ale czasami lepiej coś przemilczeć. Czasami. I ostatnio się dowiedziałem o tym mocno, że czasami lepiej coś przemilczeć, czasami coś lepiej od siebie dodać, czasami masz tak, że mimo że ktoś do ciebie powie jakieś proste słowo, to dosłownie pójdziesz do domu, siedzieć cały dzień i będziesz nad tym rozmyślał, że ktoś do ciebie powiedział mega proste słowo i ty się zastanawiasz, czy to mega proste słowo to czy ktoś po prostu powiedział: ej, Nie, nie wiem, jakiś przykład, że nie wiem, jesteś brzydki, o, coś mi wybuchło, bomba. Na przykład, nie wiem, co to jest za ryba? Dawaj, pingwina łapiemy. Dobra, będzie na miniaturkę, pingwino ryba. Jeszcze zrobię screena, czekaj, screenshot. No dobra. Nie, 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 mój... O, jeszcze Maw. <laughs> Co tu robił Maw? Nie wiem, tam rybo-pingwin na miniaturkę. To chyba była bardzo mała warta. No, nic nie warta, można by tutaj powiedzieć. Dobra, lecimy w dół, mamy dużą przynętę, mogę haczyk wziąć. Wyjątkowo by teraz mógłby być jakkolwiek użyteczny. Nie, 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 nie. My chcemy złapać rybopingwina. Tu na dole był rybopingwin, co nie? No, jest jeszcze ostatni rybopingwin. Mega dziwna ryba. W ogóle dlaczego te ryby niektóre są odwrócone do góry nogami? I muszę pamiętać, że to jest mała ryba, więc nie mogę jej mieć przy średnich rybach, bo obstawiam, że ona jest dosyć dużo warta, wygląda dosyć śmiesznie. Kompas. Właśnie złowiłem kompas, który jest warty 500 dolców. Uwielbiam łapać takie ryby. O, dawaj ostatnią rybę i no dzisiaj chyba kończę. No, ten, może... Ja muszę więcej tych gier ponagrywać, bo ostatnio też wam dałem ankietę, czy bardziej do takich serii moich najbardziej oddanych widzów i się spytałem was, czy wolicie te śmieszne filmiki typu, nie wiem, robię rosół w minutę i wybucha mi rosół, czy bardziej wolicie jak, nie wiem, gadam jakieś właśnie takie historyjki, jak teraz mojego życie komentuję, jakieś, nie wiem, robię tak, tak, tak i łapie mi się ryba i tutaj nawijam, żeby zabijałbym ją i została zjedzona i mam wyczerpanie. No <laughs> błagam cię, kto ma takie emocje grając w gry? No, kto tak reaguje grając w gry? A mówię, jakbym jeszcze ten odcinek zmontował, no to myślę, że ten odcinek byłby boski. Przecież dać do niego jakieś muzyki, jakieś efekty. Czekaj, co ja robię? Jakim jestem idiotą największym? Ja jestem dosłownie idiotą. Miałem rybę. O, dobra, teraz to potrwa, żeby nastąpiła przemiana chemiczna. Walter White moment, <laughs> Walter White moment. A w ogóle ten, muszę się pochwalić, że ostatnio wróciłem do Better Call Saula. Jestem już na... W sensie, bo ja nie zacząłem od początku, tylko zacząłem od wtedy, kiedy skończyłem, a tak obejrzałem pierwszy sezon i dwa odcinki z drugiego i już obejrzałem, jestem teraz na drugim sezonie czwartego odcinka, obejrzałem właśnie tyle i tak szczerze, muszę przyznać, że Better Call Saul to jest coś typu, to jest bardzo dobra rzecz, ale problem jest w takim, że Breaking Bad od samego początku, chyba cię łapałem już, że Breaking Bad już od samego początku ten robi Co Breaking Bad od samego początku robi? No Breaking Bad od samego początku robi tak, że ten serial jest poważny i ma jakieś mega poważne tematy i on cię dosłownie wkręca przez każdy sezon i tak dalej. No chyba, że uznasz, że o, przyczerpałeś ten, to, że nie krewety. Prone, jak to było w Subnautice, że się wyczerpałeś z tego i już ci się to nie podoba. Czasami tak masz pewnie. Obstawiam, widzę, że tak masz, że jak oglądasz cały czas, nawet jakby to było arcydzieło, o nie, tu jest Ink, nie gadaj. Tu będzie Ink, co nie? Tu jest Ink. Czy tam Yang? Oj, teraz tędy. O, tu będzie. O, tu jest Wombat. Nie, nie ma Inga. Albo Yanga. Może jeszcze go nie znalazłem. Ja bym bardziej obstawiał, że go jeszcze nie znalazłem. Dobra, tędy niestety nie przepłynę, szkoda. Tu są skały jakieś na dole. Nie ma tu żadnej ryby, serio, tylko te wombaty śmieszne. Ja pamiętam, że wombaty się łapały na jakąś perłę lub na coś takiego, ale no, jak się tą perłę zdobywało? Pewnie trzeba było ją podnieść z gleby. A gdzie ta gleba dokładnie jest, to niestety ja nie mam pojęcia, więc będzie trzeba to sprawdzić. Tu jest ten kompas, to kompas sobie darujmy. No. I jeszcze mówiąc o tym Breaking Bad, i one mnie tak wciągło, że super. Potem zacząłem oglądać Better Call Saul i taki pierwszy sezon. Wiecie, ale to jest nudne. Ale problem jest w tym, że to miało być takie nudne. Tu jest Ink. Co to jest? Wy to widzicie? Coś tutaj świeci. Tu śpi Noctis, czy tam Nocturne. Uuu, ciekawe. Nie miałem pojęcia, że ta ryba dosłownie jest w dzień, która śpi sobie. Jakby ja spodziewałem się, że po prostu ona leci za mapę i jej nie ma tu. Jednak o, niespodzianka jakaś taka większa. No fajnie, fajnie, że można się dowiedzieć więcej rzeczy na temat tej gry, grając w nią. Kończąc właśnie temat Better Call Saula, super jest, super. Problem jest w tym, że jeśli oczekujecie tego samego od Better Call Saula, co od Breaking Bad od samego początku, to niestety muszę wam przyznać jedną rzecz. Jest nudne. Jeśli oczekujecie tego, ale jeśli nie macie problemu z nudą, to tak właściwie spoko jest. I tutaj myślę, że na koniec złapię tą rybę. Czy straciłem w dzisiejszym odcinku? Tak. Czy było, mówiłem jakieś śmieszne rzeczy, robiłem jakieś śmieszne rzeczy typu żonglowanie cytryną? No, robiłem. No i chyba to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Daj jeszcze jakąś małą rybę, żeby mieć po prostu bonus. Chociaż czekaj, czapę mamy. Nie, dawaj czapę, czapę, bo ona wygląda jak z tej gry. Jak ona była? A Hat in Fortune? Nie, nie, ta gra się inaczej nazywała. O, dobra, dawaj to. Ja cię nie pamiętam, ale ta gra miała coś z czapką. Była taka dziewczynka, co...
Quest fish are Dobra, ale... Chociaż czekaj, na radarze. Nie mamy jeszcze radaru. Ale to jest za drogie, żeby tego nie wziąć. No dobra, wezmę, trudno, najwyżej będę mieć mało questów. Ale bardzo dobra czapa nam się trafiła, muszę przyznać. Dobra, dawaj tutaj jakąkolwiek tą rybę, już nawet może być nadgryziona, mam to w tak przysłowiowej dupie. Zarobiłem 57 tysięcy i powróciłem na ten sam stan, ale mam nową czapę. <laughs> Ale mam nową czapę. No i dobra, widzowie, podsumowując, muszę zakończyć oglądanie Better Call Saul, może potem zrewatchuję Breaking Bad i po raz pierwszy obejrzę El Camino, bo nigdy nie oglądałem. No chyba, że pominę punkt z Rewatch Breaking Bad. A to by było na tyle. Dobra, w następnym odcinku o tym powiem. Bye guys i do następnego.